Myślałeś, że to koniec. Że nasze dusze pozwolą ci spokojnie spać. My nie znikniemy, Hunter. Nigdy. Twoje ręce są splamione krwią, której nie zmyje żadna woda. Każda kropla, każda śmierć to przekleństwo, które teraz nosisz.
O, o, co jest? Nie jesteście realni!
Straciłeś własne sumienie. Odwróciłeś wzrok od naszego cierpienia. Teraz my będziemy patrzeć na ciebie i czekać.
Nie mogę się ruszyć! Kim jesteś? Kim jesteś?
Uciekniesz przed nami. Nie ma takiego miejsca.
Odejdźcie! Odejdźcie ode mnie! Dlaczego się nie mogę ruszać? Co jest? Odejdźcie ode mnie! Przecież wy nie żyjecie!
Nawet w śmierci będziemy twoim cieniem. Zabijaj dalej, Hunter. Z każdym kolejnym ciałem będziesz coraz bliżej nas. Aż w końcu staniesz się jednym z nas. <laughs>
Nie! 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 To koszmar. To tylko koszmar. To tylko... O kurwa. O kurde. To niemożliwe. Ja serio? Nie. Nina? Nina? Kurde. Nie ma jej. Nie no, to mi się śni. Na bank mi się to śni. To jest niemożliwe, żeby oni tam byli. To jest niemożliwe. Ja pieprzę. Co ja robię? Co ja do cholery robię? Dlaczego kurde ja takie rzeczy robię? Co się dzieje ze mną? To nie jest normalne, nie daję sobie rady! Boże, dlaczego takie coś się dzieje? O co chodzi? Kurw! Cholera, muszę to ogarnąć. Muszę ogarnąć ten cały pieprzony syf. Nikt się nie może dowiedzieć. Muszę to posprzątać. Jeżeli Nina przyjedzie i to zobaczy, ja nie wiem, co ona sobie pomyśli. Nie mogę. Nie mogę to prowadzić w takiej sytuacji. Tracę kontrolę. Cholera, chyba potrzebuję pomocy. To nie jest normalne, co się dzieje. To nie jest cholera normalne. Boże, Hunter. Co ty ze sobą robisz, chłopie? Tu go tam. Już się nie dziwię, dlaczego ludzie myślą, że jestem jakiś chory. Jak ja się rzeczywiście tak zachowuję. Co jest grane? Ja pierdzielę. To chyba nie jest dobry pomysł, żebym ja chyba dalej był z Niną i z kimkolwiek. To mógł być każdy, a ja zabiłem ich zimną krwią i poszedłem spać.
Jakim człowiekiem ja jestem? Skąd się bierze to chore gówno? Dlaczego mi się to podoba? Cholera. Mam nadzieję, że nikt się nie skapnie, jak będziemy jechać. Dobra, jeszcze posprzątam na górze. Jakieś środki, sodium. Trzeba to się może nadać wszystko. Cześć moi drodzy, z tej strony ospanno, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Życie Gangstera na moim kanale. Moi drodzy, jeżeli chcecie odcinek już jutro, no to zachęcam was do zostawienia dwunastu tysięcy łapek bez dwóch zdań, moi drodzy, do godziny siedemnastej trzydzieści następnego dnia. Jeżeli takie łapki się nie pojawią, będzie dzień przerwy od odcinka. Natomiast moi drodzy, nie wiem co wam więcej powiedzieć na samym starcie tego odcinka niż to, że grubo się dzieje i chyba czas najwyższy, by Hunter zmierzył się, moi drodzy, z własnymi demonami. Wszystko na to wskazuje. O, ta krew się zmyła. Mniej więcej jakoś Hunter to ogarnął, moi drodzy. Trzeba coś zrobić z tym, co mamy na pace. Ja pierdzielę. Nie wiem totalnie, co się wydarzyło. Dlaczego Hunter tak zrobił. Chyba nasz kolega ma spory problem. A kurde, wajcha się jeszcze zacięła. Niesamowite. Cholera. Nie ma to jak jechać z dwoma trupami na wycieczkę. Ja pierdzielę, jaka sytuacja, moi drodzy. Bez kitu, ale popaprana sytuacja. No muszę jechać coś z nimi zrobić, moi kochani. Ale no, takiego początku odcinka chyba się nikt nie spodziewał, nie? Szczerze, mam straszne, dziwne przeczucie co do tego, co się może dzisiaj wydarzyć. Także moi drodzy, radzę wam się rozsiąść wygodnie i skupić się na tym dzisiejszym odcinku, bo może naprawdę być grubo. Naprawdę. Może być grubo. Muszę pojechać teraz, widzowie, ogarnąć tą gdzieś sytuację dosłownie. Zastanawiam się, gdzie mogę się ich pozbyć. Gdzieś najlepiej daleko od miasta, żeby nie wzbudzać nikogo podejrzeń, nie przyciągać na siebie jakichś niepotrzebnych wydarzeń. Dlatego pojadę gdzieś daleko za miasto i po prostu zajmę się... zajmę się nimi. Ja pierdzielę, widzowie. Ja myślałem, że Dwayne to była zagmatwana postać. Zaś Hunter... Mam wrażenie, że to jest coś zupełnie nowego i sto razy cięższego niż sam Dwayne. Tylko że w Dwaynie, moi drodzy, były pewne rzeczy, które jakby go do tego przymuszały. W takim razie, co z Hunterem jest nie tak, moi drodzy? Że dzieją się takie rzeczy. Skąd się to wzięło? Jestem ciekaw, co napiszecie w komentarzach, kochani. Myślę, kochani, że najlepszym sposobem na pozbycie się tego wszystkiego będzie gdzieś tutaj. O kurde, może kawałek dalej, żeby ten prąd morski był mocniejszy. Czekajcie, tam jest, tam jest, z tamtej strony jest y, lepsza możliwość, no. I tak to zrobię. Bo wiecie, o co chodzi, kochani? Wy jakby w komentarzach często mówicie, że Hunter przesadza, moi drodzy. Tylko że trzeba pamiętać, że Hunter to jest młody gościu, moi drodzy, i on sobie nie zdaje sprawy z niektórych rzeczy. Wydaje mi się, że prędzej czy później coś może wrócić. Takie rzeczy zawsze wracają, moi drodzy. Nie da się spać spokojnie, gdy robi się takie rzeczy.
Dobra, trzeba wykorzystać, że nikogo nie ma. Kurde, widzowie, cały czas rodzą mi się nowe pomysły. Inaczej. Trzeba wykorzystać most kolejowy. O tutaj mogą rzeczywiście ludzie przyjść, a tam będzie dobre miejsce. Ja pierdzielę, ale to jest ciężkie. Ja nie, nie umie Hunter ogarnąć, gdzie dokładnie ma jechać, co robić. Przerasta go chyba to wszystko. Zobaczcie, ile błędów jest teraz popełnianych na samym początku. Ech. Cholera, nie wierzę, że to robię. A nic, widzowie, to jest jedyne wyjście z tej sytuacji. Tak. Jeszcze jeden. Po sprawie. Uff, kurde, źle się czuję. Strasznie źle się czuję. Nie wiem, czy to normalne. Kurde, może pojadę do klubu. Może ktoś będzie. Chyba potrzebuję porozmawiać. Czuję taki niepokój. Czyżby to był atak paniki? A może coś innego? Może to przez ten pieprzony koszmar. Już sam nie wiem. Kurde, Hunter, co się dzieje? Ogarnij się, chłopie, Boże! Muszę z kimś pogadać. Dojeżdżamy do klubu, moi drodzy. Hunter zaczyna mieć wahania względem jakby samego swojego zachowania, co dopro- Zobaczcie, gdzie go to doprowadza, moi drodzy. Jedzie do klubu, do miejsca, w którym skrajnie czuje się bezpiecznie. Czyli jego pierwszym jakby sposobem na próbę, w... nie wiem, o, Grayson, dobra, zaraz to przedyskutujemy, moi drodzy. Pogadamy o tym zaraz. Cześć, Grayson.
No, cześć, co tam?
Normalnie jakoś.
Co to taki pięty?
Gdzie, gdzie są wszyscy?
Na zlocie są. Na Mirror Parku jest zlot, pojechali, ja zostałem. Nie mam humoru dzisiaj coś.
Czemu nie pojechałeś?
Nie wiem, humor jakiś zepsuty, wiesz? W domu się coś dzieje, pieprzona miska olejowa.
Okej.
Ciągle kapie. Już nie mogę wytrzymać, ciągle te uszczelki zmieniam i zmieniam i, i, i lipa. Jakiś wadliwe to jest.
Jeste, jesteśmy sami tutaj?
No, aktualnie tak.
Cholera, możemy pogadać?
No, dobra, chodź.
Wybacz, że nie mam kamizelki.
To jedna kwestia. Druga kwestia, to czemu jesteś taki jakiś, nie wiem, nabuzowany?
Nie, nabuzowany nie jestem. Muszę cię o coś zapytać.
Hmm?
Ale... Dobra, może usiądziemy, co?
Jasne, no.
Ty, powiedz mi, jak ty sobie z tym radzisz, co?
Z czym? Z byciem prezydentem?
Nie. Chodzi mi o to, bo masz naszywkę człowieka chaosu, tak?
No.
Czyli to świadczy o tym, że musiałeś dużo poświęcić dla klubu. Mam na myśli...
Tak było.
Mam na myśli, że przede wszystkim musiałeś poświęcić swoje sumienie. A ja...
Będąc z tobą szczerym, ostatnio dużo ludzi wysłałem na drugą stronę i chciałem się zapytać, jak to było? Jak ty sobie z tym radziłeś, kiedy musiałeś robić takie rzeczy, jakie robisz?
Pytanie, czy, czy dalej sobie z tym radzę, Hunter, bo to jest też inna kwestia, wiesz. Zabijałem ludzi, wiem dlaczego to robiłem. Robiłem to dla klubu i, i sam, wiesz, na początku miałem to samo co ty. Też była lekka trauma i w ogóle. Wierzyłem, że to kiedyś minie, że człowiek przywyknie i że z czasem ten ciężar spadnie mi z barków. Ale będąc z tobą szczery, nie da się z tym oswoić, Hunter. To jest jak trucizna.
To znaczy?
Rozumiesz?
Że trucizna, że co, nie da się jej wydobyć z swojego organizmu?
Zawsze będziesz miał jakieś wyrzuty sumienia. Zawsze będzie cię to jakoś wewnętrznie boleć, nieważne jaki to będzie człowiek.
Chodzi mi o to, że ostatnio mam pieprzone sny, które okazują się czasami tak realne, że nie potrafię ich odróżnić od normalnych rzeczy. Jakby pojawiają się one coraz częściej i jakby nie umiem sobie z nimi radzić. Dzisiejszej nocy też miałem okropny sen.
Jak chcę.
Że dwójka ludzi, których zabiłem, nie wiem, próbowali mnie obudzić, coś przekazać. Mówili, że czym więcej ludzi zabiję, tym będę bliżej nich, nie wiem. Po prostu dlatego się pytam ciebie, jak ty sobie z tym radzisz, albo radziłeś, jak te twoje pierwsze razy się pojawili. A jak dobrze wiesz, ja stosunkowo niedawno mam krew na rękach i nie wiem, szukam jakiegoś sposobu.
Staraj się o tym po prostu nie myśleć, wyrzucać to z siebie. Nie pozwalaj tej myśli cały czas zrujnować ci całą twoją, całe twoje spojrzenie. Wiem, że przechodzisz przez to podobnie jak ja i chciałbyś to z siebie zdjąć, ale prawda jest taka, że to nigdy nie przestaje być ciężkie. Musisz sobie z tym radzić. Żyć dzień po dniu.
Zabijanie przychodzi mi bardzo łatwo. I to, co się dzieje potem, też mi przychodzi łatwo, ale pierwszy raz mam coś takiego, że
Może nie radzisz sobie z tym?
nie chodzi o to, że sobie nie radzę, bo radzę sobie super. Gdybym sobie nie radził, to na pewno bym nie nosił tej kamizelki. Wiem, dlaczego zabijam i wiem, dlaczego to robię. Ale te twarze, one przychodzą w nocy i roz...
Pojawiają się.
mówią coś do mnie. Mówią rzeczy, które są wręcz niewyobrażalnie źle złe. Mam wrażenie, że zabijając kolejne osoby, jestem coraz bliżej tych głosów. Tylko pytanie, dokąd one chcą mnie doprowadzić.
No wiesz, jaka jest opcja? Z zewnątrz próbujesz pokazać, że niczego się nie boisz, że zabijanie ci przychodzi z łatwością, a wewnątrz, w swojej głowie i w swoim sercu czujesz, że to jest złe.
Hmm.
Że to jest problemem, Hunter.
Nie, Grayson, mylisz się. Ja nie zabijam, żeby się komuś pokazać.
Na to wskazuje... Nie mówię, żeby się pokazać, tylko że próbujesz sobie wmówić...
Ja nie zabijam, żeby komuś coś udowodnić. Ja zabijam, bo lubię zabijać.
O, że serio? Czy, czy sobie żartujesz?
Sam nie wiem.
Zdecyduj, chłopcze.
To zabrzmiało przerażająco, wiesz? Lubisz zabijać. Tego jeszcze nie słyszałem, wiesz?
Chodzi o to, że lubię zabijać tych, którzy na to zasłużyli. Że mam wrażenie, że wtedy jestem tą kropką nad i, która kończy i wszystkie złe uczynki wymazuje ich z tego świata. Dlatego wtedy lubię to robić, bo wtedy mam słuszność. Ale te wizje, te sny, które przychodzą do mnie w nocy, są coraz bardziej przerażające i po prostu chciałem się ciebie zapytać, jak sobie z tym radzić? Czy da się jakoś wyprzeć te sny, żeby nie widzieć tych twarzy?
Nie myśleć o tym. Pozwolić tym myślom odejść.
Mhm.
Zająć się rzeczami, które są ważniejsze. Pamiętaj, martwa osoba to martwa osoba, jej już nie ma. Nie myśl o tym, Hunter.
A co jeśli te martwe osoby wracają za grobu i patrzą na mnie?
To już mi się wydaje kwestia tego, jak ty patrzysz na życie po śmierci. Czy ono jest, czy go nie ma.
To nie zmienia faktu, że jestem zwarty i gotowy, żebyś sobie nie myślał. Chciałem po prostu się ciebie zapytać, jak sobie z tym radzisz, a to, że czasami mam koszmar, w ogóle nie eliminuje moich umiejętności i działań dla tego klubu. Więc nie próbuj mnie ograniczać w żadnej kwestii.
Nie ograniczam się.
Tylko z tej racji, że byłem z tobą szczery, Grayson. Jestem, jestem zmotywowany, żeby dalej działać i chcę, żeby w końcu stało się coś więcej, żebyśmy wyszli z tej pieprzonej bańki.
Czy ja się ograniczam, Hunter?
Więc dziękuję.
Dążę do tego samego, ale pamiętaj, że to ja do ciebie wyciągnąłem rękę.
Mhm.
Mhm.
Tak samo jak wyciągnąłeś Dodge'a z mojego parkingu.
Serio? Myślałem, że to są wypożyczalni.
Dobrze. Dzięki za rozmowę.
Spoko, jak coś to uderzaj, nie?
Odstawię samochód, założę kamizelkę, wsiądę na motocykl, jak coś będę pod telefonem.
Spoko. Trzymaj się, Hunter.
Hej. Kurczę, kochani, nie wiem jak ocenić tą rozmowę z Graysonem. Na pewno jakby tam ciekawe rzeczy podał, no rzeczywiście jakby trzeba się z nimi zgodzić. Ale kurde, z drugiej strony jakby pokazał, że za bardzo też nie ma jakby wyjścia z tej sytuacji, co jest bardzo niepokojące dla dalszy, dla dalszych losów naszego głównego bohatera Huntera, nie? Także moi kochani widzowie, kurde, no sam nie wiem. Sam nie wiem jak do tego podejść, sam nie wiem jak to rozumieć. Wiecie co, zauważyłem jedną rzecz. Hunter powinien wrócić do domu i sobie wszystko poukładać, przemyśleć. Natomiast potrzebna mu jest też do tego Nina. A Nina nie wiadomo gdzie jest. I to też martwi Huntera, tylko że czy on będzie teraz latał po mieście i chaotycznie szukał? No nie wydaje mi się, że coś się stało złego. Wiecie, wy zaraz powiecie, a bo coś tam balasi gadali. Szczerze, gdyby ją mieli, to by inaczej gadali. Także zobaczymy, co przyniesie reszta dnia.
Będę musiał to powiedzieć Ninie, że śpimy w takim pokoju. Widzę, że jej dalej nie ma. Może powinniśmy się przeprowadzić w takim razie. Poszukać czegoś innego. Czegoś bardziej przyjemnego, jakoś z dala od tych chorych rzeczy, które się wydarzyły. Ciemno się zrobiło? Co? Co jest?
<laughs> Widzisz nas, Hunter?
Nie, nie! Tylko nie wy!
Jesteśmy tu, jesteśmy tu z tobą.
Co? Czy wy nie żyjecie? Wyrzuciłem was z domu! Odejdźcie ode mnie!
Nie zamkniesz nas w grobie, Hunter. Nie zamkniesz nas. Nie zamkniesz nas w myślach. Każdy z nas jest teraz częścią ciebie. Czekamy na moment, by powrócić. Nie szukaj wytłumaczenia.
To jest chore, to się nie dzieje naprawdę! A, nie!
Nie szukaj wytłumaczenia.
To się nie dzieje naprawdę. Nie ma was tam. Wcale was tam nie ma. O, wiedziałem. Wiedziałem, że was nie ma. Kurde.
Jesteś katem, a nie zbawicielem.
Co? Odpieprz się! Odpieprz się! Czego wy ode mnie chcecie?
Nie uciekniesz przed nami, Hunter.
Czego wy chcecie? Sami do mnie przyszliście! Sami się na to pisaliście! To był wasz pieprzony wybór! Nie mój!
Ale to ty nas zabiłeś.
Gdybyście nie wchodzili do mojego pieprzonego mieszkania, żylibyście dłużej. A teraz nękacie mnie! To nie jest realne. To się nie dzieje!
Twoja odwaga to tylko maska, która z każdym krokiem pęka.
Zostaw mnie, odpieprz się! Zostawcie mnie! Już! Spieprzam stąd. Chore miejsce. A! Kurde, co jest? Znikaj!
<laughs> Wszystko, co zrobiłeś, tylko pogłębia twoje cierpienie. Widzimy twoją słabość, Hunter.
A! Cholera! Czego wy chcecie?
Nie możesz przed nią uciec. Nie możesz!
Co się dzieje? Hunter, uspokój się.
Może to w końcu zrozumiesz, Hunter. To nie koniec. To dopiero początek twojego koszmaru.
Odejdźcie ode mnie! Zostawcie mnie w spokoju!
My będziemy twoim lustrzanym odbiciem, twoją klątwą. Hunter, nie pozbędziesz się nas. Jesteś skazany na to.
Kim ty jesteś?
Jesteśmy tu, Hunter, w każdej chwili, w każdym oddechu. Ile razy jeszcze oszukasz samego siebie? Twoja odwaga to iluzja.
Cholera. Gdzie ja mam jechać? Co ja mam zrobić?
Czujesz to, Hunter? Czujesz to, jak stajemy się częścią ciebie?
Cholera, Hunter myśl, gdzie jechać? Do Roberta. Gdzieś do Roberta. Nie! O! O cholera. Muszę spieprzyć.
Nie oszukuj siebie, Hunter, jesteś słaby. Zbyt słaby, żeby to unosić na swoich barkach. Będziemy cię nawiedzać każdego pieprzonego dnia. Będziemy obok ciebie. Będziemy paraliżować cię.
Aaaa! Zostaw, wyjdź mi z głowy! Co jest? Co jest? To ty! To ty! Spieprzaj! A! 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 O, co jest? Co? Nie! Nie! Nie, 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 nie! Cholera!
Hunter, zapłacisz za to!
Przepraszam! Przepraszam! To nie tak miało być, przepraszam! Kurde, przepraszam! Muszę stąd uciekać. Co ja zrobiłem? Znowu, kurde, muszę stąd uciekać daleko. To nie może... Nie! Nie! O, cholera. Tutaj jestem bezpieczny. To moje spokojne miejsce. Cholera, rozwaliłem samochód. Boże, co ja zrobiłem wtedy? Boże, dlaczego mnie tak karasz? Dlaczego, Boże? Dlaczego mnie to spotyka? Czy to jest cena tego wszystkiego? Robię to, bo muszę to zrobić. Ci ludzie by to zrobili to samo mi, ja się bronię. Dlaczego mi się to podoba? Dlaczego te, ta złość, ta śmierć, to wszystko? Dlaczego czuję, że to jest część mnie? Jak tego nie chcę. Nie chcę zabijać. Mimo że mi się to podoba. Jak to zmienić? Ja pieprzę. Chcę po prostu być wolny. Chcę to wszystko zmienić. Kim ja właściwie jestem, żeby robić takie rzeczy? Skąd ta władza w moich rękach, żeby podejmować takie decyzje? Nikt nie ma prawa dokonywać samosądów. Jakim potworem mnie to czyni, kiedy ja sam oceniam, kto zasługuje na życie, a nie? Skąd ja w ogóle mam prawo, żeby wybierać, żeby to życie komuś odbierać? Tylko Bóg ma taką moc. Czy ja bawię się w Boga? Co ja próbuję sobie uświadomić? Szukam usprawiedliwień, że ja to robię w samoobronie, że to dlatego, tu nagle mi się podoba. Spieprzona choroba i nic takiego nie powinno mieć. Gdzie moja dusza pójdzie? Gdzie się znajdzie moje miejsce, jeśli nie wyciągnę stosownej lekcji z tego, jakim byłem człowiekiem? Robię, czyniąc takie złe rzeczy, które cofają mój cykl i przywrócą mnie do tego życia w tej postaci, w której jestem, bo czegoś nie przerobię. A co jeśli zaś to jest moja nauka? I tego w tym życiu się miałem nauczyć. Ja pieprzę, kto jest w stanie mi pomóc z tego wyjść? Skąd te demony się biorą w mojej głowie? Czy jest za późno? Chciałbym to wiedzieć. O nie.
Czym jesteś tym? Co znaczy to pieprzone czerwone niebo? Czego chcesz ode mnie?
Myślałeś, że zamkniesz mój grobie?
A! Ty? Przecież ty nie żyjesz.
Że krew na twoich rękach nie zniknie! Ja jestem twoim największym koszmarem, który nigdy nie zniknie!
Zabiłem cię! Zasługiwałeś na to! Zabiłeś mojego przyjaciela! Dlaczego wracasz?
Bo jesteśmy połączeni razem w śmierci, Hunter.
Mylisz się. Nie jesteśmy.
Jesteśmy. Pogódź się z tym. Czym dłużej uciekasz, tylko nas wzmacniasz.
Co ty pieprzysz? Kogo wzmacniam? Kim wy jesteście? Kogo ja wzmacniam do cholery?
Moim największym koszmarem!
W dupie mam ten cały koszmar. Czego chcesz?
Ciebie. Twoje ręce są splamione moją krwią, a ja wracam, by ci o tym przypomnieć. Czujesz ten ból, Hunter? Czujesz to?
Ty jesteś nierealny. Ale to pokazujesz w mojej głowie. Nie żałuję swojej decyzji względem ciebie, ale wszystko się wyrównało.
Mylisz się!
Co? Co jest? A! Co jest? Nie! A! Co się dzieje?
Nie zdołasz się mnie pozbyć!
A!
Jak się z tym czujesz, Hunter?
Co ty robisz?
Powiedz mi!
Co się dzieje?
Powiedz mi!
Zostaw mnie! Zostaw mnie! Auć! Auć! A!
Myślałeś, że zakończyłeś moją historię, Hunter?
A! A!
Nie zabiłeś mojej nienawiści!
A!
Wracam, byś czuł ten gniew, byś czuł mój ból, byś czuł to, co ja czułem, Hunter!
A! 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 Zostawcie! Nie! Co? Co? Co?
Hunter, to dopiero początek. Zobaczysz, na co nas stać. Zapłacisz za to wszystko! Zapłacisz za to!
Zapłacę za to wszystko. Nie, nie, nie dam rady. Muszę pomóc, mieć pomoc. Potrzebuję pomocy. Ten lekarz. Wiem, gdzie go szukać. Tak, on mi pomoże. On mi pomoże. Kochani, sami zinterpretujcie to, co właściwie się dzieje, bo ja nie wiem, czy ja mam cokolwiek do dodania na ten moment. Naprawdę, widzowie. Chciałbym zrozumieć interpretację dzisiejszego odcinka i bieżących wydarzeń w waszym rozumowaniu, w waszych komentarzach. Proszę o naprawdę mocne i konstruktywne komentarze. Chciałbym, żebyście napisali to, co czujecie. Bardzo was proszę. Zróbcie to. Jezu. Doktorze, pamiętasz? Pomagałeś mi kiedyś.
O, z rozciętą głową, no, no, pamiętam.
Mogę cię poprosić?
A o
Poświęcisz mi chwilę? Proszę wsiąść.
Dobra.
Potrzebuję porozmawiać.
To No to co się dzieje, młody?
Między nami w cztery oczy.
Chodzi o ten uraz głowy, który ma... dostałeś w uderzeniu kamieniem?
Doktor mnie kiedyś bada, pamiętał?
No pamiętam.
Zapisał mi doktor wizytę z psychologiem.
No pamiętam było.
Doktorze, obowiązuje doktora tajemnica lekarska, tak?
Mhm.
Chcę tylko doktora uświadomić, że to, co powiem, nie może nigdzie wyjść. Jeżeli wyjdzie, to twoja tajemnica lekarska pójdzie stąd do piachu.
Ech, rozumiem, że sam do rzeki. Niech ci będzie.
Doktorze,
No, to czego potrzebujesz?
potrzebuję pomocy.
Co się dzieje? No to opisz, co się dzieje. No spokojnie, bo widzę, że jest strasznie zestresowany. Stało się coś może?
Widzę i słyszę jakieś postacie. Martwi, którzy nie żyją, pojawiają się przed moimi oczami i próbują się ze mną skontaktować. Obrzucają mnie całą winą za ich śmierć i mówią, że za niedługo do nich dołączę. Są bardzo naturalni. Widzę ich twarze, słyszę ich głosy, widzę ich emocje. Ciągnie się to za mną cały pieprzony dzień, nie daję sobie z tym rady!
Mm, czekaj. Gdzieś już to słyszałem. I to wygląda tak szczerze na schizofrenię paranoidalną. Ona się tak lekko różni od zwykłej. W szczególności tym, że dominują urojenia, tak to mówisz, e, wzrokowo-słuchowe, czyli widzisz, słyszysz ich głosy naturalne, tak samo emocje. Mm, przy tym masz, jak to stwierdzić, natrętwe myśli. No, możesz cierpieć na schizofrenię.
Co? Niby skąd by się to miało wziąć?
Mm, Jest to różne, bo to może być genetycznie w teorii, praktycznie może, prakty, no, praktycznie też możesz mieć nabytą, typu coś się stało takiego mm, bardzo wpływającego na twoją psychikę, typu utrata kogoś bliskiego, rozumiesz chyba.
Genetycznie? Co? <laughs> Co ja mam z tym zrobić? Nie daję sobie z tym rady. Cały czas ich widzę i słyszę.
Mm,
Cały czas!
No, przy- na pewno będziesz musiał zacząć brać tak naprawdę leki, ale ja niestety ci ich nie mam jak zbytnio przypisać, bo to musi psycholog.
Ja nie mogę iść do lekarza, bo uznają mnie za wariata. Jak uznają mnie za wariata, moi ludzie mnie zabiją. Nie mogę tego zrobić, rozumiesz?
Rozumiecie, o co chodzi, ale jeśli chodzi, możesz pójść do psychologa. Ogólnie psycholog może ci przepisać, jeśli chodzi o antydepresanty.
Nie mogę iść do psychologa, bo będzie to zapisane, rozumiesz? Jeżeli ktoś się dowie, że mam taki problem, że coś takiego widzę, po prostu uznaje mnie za wariata i mnie zapieprzą przy każdej możliwej okazji. Nie mogę tego zrobić. Nie mogę mieć takiego czegoś w papierach. Nie mogę zrobić takich rzeczy. Musisz mi pomóc to i teraz!
Tu i teraz może być problem, bo tak naprawdę z apteki bądź jakiegokolwiek centrum magazynowego nie jestem w stanie wybrać tych leków. Muszę mieć to w miarę udokumentowane. Jak wezmę, no to ja będę miał problemy.
Nie możemy na kogoś innego. Jakie leki? Co ja mam brać? Co ja mam robić? To jest popieprzone!
No typu aripiprazol, kwetiapina, klozapina, sertindol. No wszystko zależy.
Część leków będzie na ciebie działać, czy może nie działać w ogóle.
Jak mam sprawdzić, czy ta diagnoza jest prawidłowa? A jak tego nie mam? I to jest coś innego?
Mm, według objawów najbardziej pasuje to. Tak, albo naprawdę jesteś psychicznie chory. To wtedy jedynie zostaje ci naprawdę psychiatryk.
To naprawię mnie tam. Przecież wiadomo, że tam wszyscy kończą jeszcze gorzej.
No ale wiesz, jest, będziesz, no praktycznie jesteś osobą niepoczytalną, jeśli nadal będą objawy się nasilać. Przerodzi się to w agresji, w schizofrenii.
Powiedziałeś, że już coś takiego widziałeś.
Tymczasem
Jak skończyła tamta osoba?
mm, miałem kilka takich przypadków. Tak, statystycznie rzecz biorąc, jeden na dziesięciu jest w psychiatryku. Reszta się wylecza. No i są też pewne wyjątki, tak zwana jedenasta osoba, ale one przechodzą na zupełnie inny poziom.
Co?
Ciężko go nawet określić poziomem. Są tak niepoczytalne, jakby chciały mieć władzę nad światem, swoje religie tworzyły.
Jaka osoba?
Chyba rozumiesz, o co chodzi. To stworzą coś na zasadzie sekty.
Dobrze, przestań pieprzyć już głupoty. Nie wiem, czy to był dobry pomysł się z tobą komunikować.
To nie są głupoty, to są realia.
W każdym bądź razie, jeżeli to wyjdzie, to znajdę cię i załatwię sprawę inaczej. Na razie, doktorku. Mamy za wariata. A co jeśli on ma rację? Pieprzyć to.